Dobry.
Tak.
Ja się nazywam Paweł Nowak i witamy.
Dzień dobry, Władek Borkowicz z tej strony Apple Blog T V, to cotygodniowy podcast na temat newsów i plotek o Apple. iPhone cztery, panie i panowie.
No co ty?
Mhm. iPhone cztery wygląda jak, jakby go projektował e, co najmniej pan z tutaj ze studia
Jak Sony Ericsson trzy lata temu.
To są moje słowa.
inżynierii.
To są moje słowa.
Idź, Karola, kręć lepiej. Serio, serio, dut, dut. Sponsorem tego odcinka Apple Blog T V jest Kapiak kropka p l
And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same in the evening. I'm sipping on some sunshine. I'm gonna leave it for the morning in the afterlife. And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same, not anymore.
Dzień dobry, witam Państwa. Specjalny reporter Włodzimierz Markowicz i jego pomocnik Paweł Nowak.
i Paweł Nowak.
Specjalnie dla Państwa z Krakowa nadajemy na żywo ostatnie wydarzenia z
Serio? Okej.
San Francisco. Moscone West Center przyniósł wiele nowości. Paweł, gdzie twój kabel?
Okay. A kabel, kabel będzie, kabel będzie w dalszej części, spokojnie.
Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy, bardzo legendarny i bardzo komentowany ostro odcinek, gdzie
Nie, nie wyprzedzajmy, nie wyprzedzajmy faktów. Zobaczymy, co się będzie działo później.
faktów nigdy... Dobra, to zróbmy może mały, e, małe pokrycie tego, co się stało wczoraj, a stało się to wczoraj dlatego, że kręcimy to we wtorek.
Stop! Czemu masz taki dziwny głos? <laughs> A jesteś reporterem.
No bo jestem specjalnym reporterem.
A, to przepraszam, nie zanotowałem tego faktu.
Kurwa, to nie, nie, dotniemy, dotniemy.
Eee, nie przejmuj się, nie przejmujcie się tym panem.
E, nie było cięcia, czy było cięcie, nie mam pojęcia, nie jestem montażystą. Mm, iPhone cztery. iPhone cztery, iOS cztery, Safari pięć i iOS i Safari pięć.
Tak jest. I O S. I O S, to się tak czyta. I O S.
iOS cztery tak w ogóle to jest nazwa, która należała do Cisco
I tak samo jak iPhone.
i iPhone, i ktoś to, ktoś to wynotował podczas wczorajszego live bloggingu i dowiedział się jednocześnie, że Cisco jednak zlicencjonowało, nie, zlicencjonowało tę, tą nazwę.
iPhone też nie ma fontów. A, w sensie, że przestali mieć problemy z tym, że ktoś używa.
Tak, tak. Nie, po prostu sprzedali im tą nazwę.
Kumam, kumam. To dobrze przynajmniej teraz, bo zauważyłeś, że tak samo było z iPhone'em i z innymi, z iPodem chyba wydaje mi się też, z iPadem na pewno tak było, że wiele tygodni, nawet miesięcy po wydaniu urządzenia dopiero jest informacja, hej, Apple jest teraz prawowitym właścicielem nazwy iPhone, taki certyfikat.
Mm. Mhm. Tak. A i przepraszamy za to, że mamy syf na biurku, ale w Krakowie była powódź i musieliśmy wszystkie rzeczy przenieść z dolnych miejsc na górę, więc na stół, żeby powódź tego nie zalała.
Chyba ty masz syf na biurku, ja nie mam. Mhm.
Mm, jeszcze zanim przejdziemy do iPhone'a, chciałem powiedzieć kilka słów o tym, że fajnie, że Apple zaadresowało Proces aplikacji, znaczy nie aplikacji, tylko zatwierdzania aplikacji e, przez deweloperów, e, ogólnie ten problem poruszyli.
Ale o ile powiedział? Trzy sekundy na ten temat Jobs.
Ale powiedział ważne rzeczy, bo wszyscy mówili tak, nie, Apple akceptuje, nie akceptuje, Apple, dałem aplikację do App Store, Apple mi zaakceptował dopiero po miesiącu, jakieś wąty robili, ale mają, mają, mają w sumie rację, jeśli mówią, że nie chcą, nie chcą zatwierdzać aplikacji, które się wywalają, nie chcą zatwierdzać aplikacji, które robią nie to, co mają robić i nie chcą zatwierdzać aplikacji, które korzystają z czegoś, czego nie powinny, bo to jest wbrew regulaminowi.
No ale tak było. No jasne. Tak. Private A P I. Tak, z czegoś, czego nie powinno, dokładnie. Mhm.
I to jest, i to jest według mnie bardzo ważne, bo ludzie tylko czytają na blogach te wszystkie żale wylane przez deweloperów, a nie zastanawiają się, co się tak naprawdę dzieje pod maską tego wszystkiego.
Ale tak jest zawsze. To jest, jeżeli się zajrzy na jakieś makowe fora, to przecież tam są wszyscy ludzie z problemami i ktoś, kto by wszedł i powiedział tak, ja, te maki to po prostu jest straszny szajs, że przecież one, one po prostu w ogóle nie działają, bo cały czas się psują.
Mhm.
A to o to chodzi, że ludzie, którym działają maki, nie wejdą na forum, nie będą pisać, hej, działa mi mój Mac.
Mhm. Gadaliśmy o tym przedwczoraj. Nowe Maki się psują dużo częściej niż się psuły kiedyś, jak były na Tigerze. Znaczy, tylko mówię, tylko mówię.
Ale tym coś się, coś, tak, coś w tym jest, coś w tym jest, bo...
Dobra, koniec tego pitu pitu.
Yy,
Przejdźmy do najciekawszej i najbrzydszej części programu, czyli do iPhone'a, iPhone cztery.
czyli nowy iPhone cztery.
Jak e, możesz sobie wyobrazić, byłem szczerze zdziwiony, kiedy zobaczyłem zdjęcie e, za Steve'em tego iPhone'a, którego widzieliśmy dwa miesiące temu, to było?
Jest. Nie, nie zdziwisz się, znaczy nie będziesz zdziwiony, jak bardzo ja byłem zniesmaczony.
No, ty byłeś, ty byłeś, ty byłeś tak, ty byłeś tak, piszesz, piszesz, bo ty live blogowałeś, mnie nie było, ale ty piszesz, piszesz tak.
Dosłownie zniesmaczony byłem. Tak. Nie. Nie, nie będzie dobrze, nie będzie dobrze.
I wtedy, i wtedy tak. No!
<laughs> Ja tu mam gdzieś.
Ale to jeszcze przejdziemy do tego.
Tak.
Do kabla przejdziemy za chwilę, bo tak to wszystko byśmy zrobili ciekawe na początku i nikt by nie oglądał.
Na początku. No, zostawmy to coś na koniec. Dokładnie.
Mm, dobra, wymieńmy najważniejsze punkty iPhone'a cztery, czyli to jest ten nowy wyświetlacz trzysta dwadzieścia sześć pikseli na Retina, to jest od, od oka.
Który nazywa się Regina, Regina, Retina, Retina właśnie, bo zapomniałem nazwy.
trzysta dwadzieścia sześć pikseli na cal i to jest więcej niż ludzkie oko może rozróżnić.
Mhm. Przy rozdzielczości dziewięćset sześćdziesiąt na sześćset czterdzieści, czyli cztery razy więcej niż iPhone.
Tak jest.
A powiedz mi, jaką rozdzielczość ma iPad?
cztery razy więcej, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, standardową.
Czyli o, niewiele więcej.
Standardową, jak kiedyś miały pecety. Um, lepszy kontrast, lepsze w ogóle wszystko. E, nagrywanie H D, nagrywanie filmów H D to jest fajne. Kamera, kamera, uuu, to jest nice.
Oraz aplikacja iMovie, która będzie za pięć dolców dostępna, to myślę będzie bardzo fajne.
Też mi się spodobało.
Ja jeszcze nie obejrzałem Keynote'a, znaczy to jest piątek, puszczamy, więc prawdopodobnie do piątku obejrzę, ale yy, wydaje mi się, że to może być bardzo fajne.
Mhm. A cztery w środku. Też dobre.
Tak. A cztery, jeśli w iPadzie.
A cztery, ten chip, który jest w iPadzie, jest to samo teraz w iPhone'ie, być może trochę mniej taktowany.
iPadzie.
E, trochę mniej taktowany, to nie jest mój iPad tak w ogóle. Um, I e, to jest Piotra iPad.
No, no, czemu nic nie mówisz?
Kamera, do kamery jest L E D, czyli flash zwykły.
Mm, okej.
Um, oprócz tego brzydkie kółkowe przyciski zgłaśniania i ściszania.
Tak, znaczy generalnie jak ja zacząłem tego iPhone'a i już faktycznie było powiedziane, że to jest, tak będzie wyglądał ten iPhone, Tak będzie wyglądał ten iPhone, to było tak na zasadzie, okej, Jonathan Ive został zwolniony.
No. Wiesz co, jeszcze przejdziemy... Nie, nie, jeszcze przejdziemy do wyglądu, tylko chcę powiedzieć o jednej rzeczy. Aha, ten e, przednia kamera, czyli kamera na przodzie telefonu.
V G A. V G A, bo już dostałem parę pytań o to, jaka jest kamera z przodu.
Skąd wiesz, że V G A?
Jest napisane na stronie.
A jest napisane, bo ja się zastanawiałem, myślałem, V G A czy jeden przecinek trzy megapiksela.
Nie, nie, zrobili V G A. Czyli to samo, co jest w iMacach.
No nie ma potrzeby więcej, to jest fakt.
To jest tylko ten malutki kwadracik taki, tylko widzisz.
E, I to jest śmieszne, bo to jest tak, ja muszę do Ciebie zadzwonić, czyli zwykły operator sieci komórkowej musi mnie połączyć z Tobą, a mimo to musimy mieć obaj połączenie przez Wi-Fi, żeby rozmawiać e, przez kamery.
Tak. Halo, halo, Włodku? No. Tak, to rozmawialiśmy wcześniej z chłopakami, że prawdopodobnie y, głos idzie przez sieć komórkową.
Idzie na sto procent, bo on tak robił, że zadzwonił najpierw e, przez zwykłą aplikację telefon, mówił o Steve Jobsie, dzwonił do swojego kolegi z e, Jonathana e, i zadzwonił przez zwykłą aplikację telefon, a później kliknął przycisk Make Video Happen.
Tak. Tak, okej. Okej, okej. I wtedy wideo idzie przez Wi-Fi.
Video happened. Tak.
Dlatego wszyscy muszą mieć Wi-Fi, wszyscy muszą mieć iPhone cztery i yy, koniec warunków.
Tak. Tak. Ciekawsze by było, gdyby zrobili iChata.
W sensie na przykład komputer, telefon?
Tak.
No jest, jest, jest opcja faktycznie, bo znaczy wtedy by od...
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że Skype to zaraz zrobi. Skype zaraz zrobi e, zwykły video call z tego Facepalma, FaceTime'a. I e, dzięki temu, że A P I.
Tak, znaczy dzięki temu, że jest ta aplikacja, no. no. Yy, tfu, jest kamera i jest A P I do tego dodatkowo.
A P I. Um, jeszcze jedno. Fajna jest rzecz, że A T and T, czyli amerykański operator, który zajmuje się dystrybucją iPhone'a, e, powiedział, że jeśli kończy Ci się umowa w dwa tysiące dziesiątym roku, to automatycznie możesz kupić nowego iPhone'a za tą cenę, e, jakbyś kupował od samego początku, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za szesnastkę i dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak. I dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć za trzydziestkę dwójkę. I warto dodać, właśnie, to jest sześć miesięcy do przodu.
Tak, to jest fajne. To jest ważne. Tak, fajne.
Wątpię, żebyśmy zobaczyli w Polsce tak liberalną politykę dotyczącą odświeżania telefonów.
Szczerze to wątpię. Myślę, że w, w lipcu jeszcze nie będzie tego iPhone'a, więc będzie albo w sierpniu, albo we wrześniu.
Też mi się tak wydaje.
Strzelam, że będzie w sierpniu. Nie mam żadnych, e, żadnych źródeł, które to potwierdzają, tylko tak strzelam dla pewności. E, I e, design w końcu.
Poczekaj.
Skupmy się na designie.
Nie, nie, poczekaj, ja mam jeszcze cztery rzeczy.
Masz jeszcze cztery?
Malutkie. Dokładnie. Są dwa mikrofony, to jest super. Bo na przykład...
Nie nowość. Tak samo jak...
No okej, może nie nowość, może twój...
Tak samo... Zauważ, zauważ...
Gdzie jest twój Treo? Gdzie jest twój Treo?
Czekaj, czekaj. Zauważ, że FaceTime jest bardzo mocno reklamowany na ich stronie, na ich stronie Apple kropka com.
To nie jest nowość żadna wideokonferencja, to nie jest żadna nowość.
Co drugi raz?
Bo o to ci chodzi, że to nie jest nowość.
No nie jest, nie jest, ale, ale na Apple kropka com to jest, co, bo tam się zmienia, wchodzisz na Apple kropka com, co, są pewnie jakieś cztery różne slajdy, które się zmieniają i co drugi to jest, że możesz gadać z kimś przez telefon, to jest stare.
Tak, ale zauważ, ja, ja pamiętam, ja raz w życiu y, uczestniczyłem, zrobili dokładnie, oni zrobili to prosto.
Po prostu zrobili to dobrze. Apple jest dobre, Apple jest dobre w czymś takim, że biorą to, co już jest i robią z tego coś fajnego.
I robią z tego prostą rzecz, którą wszyscy mogą używać.
Tak.
Którą wszyscy mogą używać.
Tak, tym się zajmują.
E, dobra, ja miałem jeszcze drugą rzecz, pomijając dwa mikrofony.
Mhm.
E, to jest żyroskop. To może być fajne, bo jest, a, a, można przesuwać i wszyscy wiedzą.
O, zapomniałem o tym.
Znaczy wiesz, dla mnie żyroskop to jest coś, że mając żyroskop w środku, wiesz, mogę ustawić urządzenie na narożniku i on się będzie y, lewitował.
Um, nie, to żyroskop ci robi coś takiego, że rozpoznaje to.
E, no tak, teraz tak, oczywiście, jak najbardziej, ale wiesz, na przykład w, jak się nazywa ten taki, na dwóch kółkach takie coś jeździsz, stajesz na tym, jak się pojedziesz do przodu, to jedziesz do przodu, Segway, o, on ma właśnie żyroskopy w środku, one cię utrzymują w pionie, one cię utrzymują, to są żyroskopy, no.
Teraz tego nie masz. No. Segway. Au. Ja nie widziałem. Widzisz, nie, nie miałem nigdy Segwaya.
E, ja miałem, ale sprzedałem, bo jest nieciekawy.
Żyroskop, czyli teraz już jest akcelerometr, żyroskop i kompas, czyli właściwie teraz, teraz, teraz ten iPhone będzie wiedział w każdym punkcie, jak jest ustawiony względem Ziemi, względem nieba, względem e, punktów magnetycznych na Ziemi.
E, każdy, tak.
Wszystko będzie wiedział. E, także no, podejrzewam, że będzie teraz masa ludzi, którzy będą chodzić po ulicy i tak ja cię, ale fajnie. To jest głupie.
E, ale będzie, to daje nowe możliwości do gier.
Wyobrażasz sobie, wiem, ale wyobrażasz sobie grać w grę, tak?
E, no nie, no to już będzie trochę przegięcie, bo nawet nie będzie można w autobusie pograć.
Ale on tak prezentował tą swoją grę.
No niby tak.
Chodził lewo, tak kręcił się, to jest głupie. Przyznam, że to jest głupie. Jest fajne, jest fajne, jest fajne, nowe, ale głupie.
Jest szansa, że zginiesz na przykład, bo wejdziesz na ulicę. No.
Dobra.
E, jest jeszcze jedna rzecz, jest H S D P A i H S U P A, co jest super.
To jest teraz.
Co ty? H S U P A nie ma.
W trzy G S-ie to jest. U P A może nie ma, ale H S D P A jest.
No. Ale dla mnie na przykład bardzo ważne jest H S U P A. Wyobraź sobie, że wysyłasz zdjęcia na Facebooka i
A powiedz, co to jest. Ale to jest... Yy...
protokół taki, łączność z siecią komórkową, jak szybko możesz ściągać, a H S U P A jak szybko możesz wysyłać.
Jak szybko możesz ściągać dane z sieci komórkowej? Tak.
I dzięki temu na przykład ludzie mając na przykład H S D P A w telefonach cieszą się bardzo, bo im się szybko ściąga.
Musimy ciąć?
Musimy ciąć? Trzeba było obciąć.
Już ucięliśmy, więc wszystko się wyjaśniło.
Tak. Yy, więc kontynuując, H S U P A ma możliwość na przykład wysłania szybciej zdjęć na Facebooka czy, czy filmu na, na YouTube'a.
Mhm.
Ej, czy udało Ci się kiedyś wysłać film na YouTube'a z iPhone'a?
Dwa razy chyba tylko próbowałem i dwa razy mi się nie udało.
Próbowaliśmy, no, no. Ja na jakiejś imprezie próbowałem też swojego iPhone'a wysłać, ale się nie udało.
No, więc widzisz.
Jest jeszcze bateria. Bateria, mam nadzieję, że się poprawi. Przynajmniej, żeby dwa dni trzymała, proszę.
Jest czterdzieści procent większa. Jest czterdzieści procent większa niż ta, która jest teraz w trzy G S-ie um, i ma tam dodatkowe godziny pracy przy normalnych, typowych rzeczach, które robimy na co dzień.
Mhm. Standby ma mieć trzysta godzin.
Ale wydaje mi się, wydaje mi się, że teraz też jest trzysta godzin standby.
No jasne, trzysta godzin ma jest.
Reklamowany. Ale wydaje mi się, że i tak będzie jeden dzień pracy. Zawsze jest jeden dzień pracy przy takich komórkach.
No, no jest tak ekran duży, że...
Znaczy zależy, zależy co robisz. Jak odbierasz maile raz na dwie godziny i włączasz, odbierasz maila, wyłączasz telefon, raz na trzy godziny ktoś do ciebie zadzwoni, to prawdopodobnie wytrzyma ci dwa, dwa dni ten telefon.
No. Możliwe.
Jeśli, jeśli jesteś tak jak my tutaj wszyscy, czyli, czyli poczta, Facebook, to jeden dzień max.
Poczta cały czas, Wi-Fi, internet, jasne. Jasne, jasne. E, dobra, no w sumie mam coś jeszcze. Aha, jest N, sieć Wi-Fi, N, to jest bardzo fajne, jest N K.
To jest fajne. E, ludzie klaskali do tego, jak to e, zapowiedział Steve.
Ale ci powiem dlaczego, bo na przykład w tym momencie, w tym, tutaj naokoło nas wszystkie komputery mają N, oprócz mojego i twojego iPhone'a. W związku z tym sieć pracuje wolniej.
Ale powiem ci, powiem ci coś jeszcze jedno. E, ten iPhone ma G. I teoretycznie G pozwala ci gdzieś tylko do około dwudziestu, znaczy teoretycznie jest pięćdziesiąt cztery megabit na sekundę, ale tak w praktyce wychodzi około dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu, dwudziestu.
No, no.
A iPhone ma max powiedzmy chyba pięćset kilobajtów na sekundę. Powinno być około dwóch i pół megabajta.
Aha. Czyli N K powinna na to pomóc.
Czyli nawet, nawet jeśli ma, nie, nie, właśnie wydaje mi się, że nawet jeśli ma, to on jakoś, wiesz, dysk flash jego nie, wy, nie, wy, nie wyciąga takiej prędkości zapisu, że procesor może, że nawet jeśli, nawet jeśli ma tą N-kę, to prawdopodobnie nic to nie da, ale to jest tylko taka moja opinia.
A, że, że te... Jasne, po prostu nie jest w stanie przeładować tak szybko danych.
Okej, dobra, to przejdźmy do tego designu w końcu, bo
Design. Um, dobra, mam dwie rzeczy, które chcę powiedzieć. Przód i tył mi się bardzo podoba. Ten szklany przód i tył jest ok.
tył jest okropny z tym takim logiem świecącym na biało.
E, dziwi, dziwi mnie fakt, że zrezygnowali z zaokrąglonego tyłu, który mają w każdym urządzeniu już chyba, jeśli się nie mylę.
Zresztą on nie świeci, ale...
Chyba każde urządzenie ma zaokrąglony tył. iPad, iMac, iPhone, iPody.
iMac, iPad, iMac, iPody. Trochę.
E, iPody wszystkie chyba. No,
Mac Pro ma zaokrąglony tył.
no to mniejsza o Maca Pro, ale dobrze się trzyma taki produkt w ręce po prostu z zaokrąglonym tyłem. Jeśli masz taki klocek, nie mam teraz, nie mam teraz, ale klocek jest ok w trzymaniu, ale nie tak ładnie, nie wypełnia tak dobrze ręki jak, jak zaokrąglony.
Coś w tym jest. Na przykład takie jak pierwszy iPhone.
Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
No jasne, oczywiście, no to nie, nie jest, no wiesz, masz tam ostre krawędzie. Zobaczymy oczywiście, to jest jedna rzecz, którą ja bym chciał powiedzieć. Ja dalej twierdzę, że on jest brzydki jak noc październikowa. I dalej nie powinien być publicznie prezentowany.
Wiesz co, gadałem z Karolem Paciorkiem, który jest fotografem, czyli jakiś gust powinien mieć, i mówi, że jest brzydki. Gadałem z jego dziewczyną, która też mówi, że jest brzydki. Ja gadałem ze sobą i ja potwierdzam, że on jest średnio ładny, chociaż wydaje mi się, że jak go zobaczę i będę miał w ręce już, to będzie tak, wow, to jest najlepsze urządzenie, jakie miałem kiedykolwiek w ręce.
Dokładnie.
Bo, bo ja nie wierzę, że taka osoba jak Steve Jobs, potem jak mu zaprezentowali ten design, powiedzieli tak, wiesz co, może to nie jest tak, jak sobie to wyobrażałeś, ale to jest mega dobre.
Zwłaszcza, że to jest to, co chciałem powiedzieć, że jak zobaczymy je naprawdę na żywo, będzie super. Hmm.
I on tak, mm, mm, jest okej.
No niech będzie, tak?
W sensie podejrzewam, że ta ramka e, stalowa z nierdzewnego, nierdzewnej stali będzie mega ładna, w sensie mega dobrze się prezentowała wizualnie, mm, ale po prostu jeśli oglądasz ten, ten produkt na zdjęciach, to on wygląda jak, jak, jak...
Która jest podwójną, czy tam potrójną anteną. No. Nie, nie wygląda dobrze, naprawdę nie wygląda dobrze.
On wygląda bardzo, on wygląda bardzo, bardzo precyzyjnie wykonany. W sensie nie wygląda jak, jakby ta ramka była z plastiku.
Wiesz, jakie jest dobre słowo? On wygląda elegancko. Ej, on naprawdę wygląda elegancko. On wygląda jak takie... Nokia robi różne telefony dla skate'ów.
O, jakby Nokia zrobiła coś takiego. O, wygląda, wygląda podobnie do...
To by się nie zdziwił, jak Sony Ericsson.
Mów, mów.
To ja będę mówił coś, Włodek, ponieważ szuka zdjęć Sony Ericssona.
A ja sprawdzę.
Ja wam pokażę coś, tą suwmiarkę, która już występowała wcześniej i pozdrawiamy jednego pana, który uważa, że posiadanie suwmiarki od ojca jest głupie. Pozdrowienia. E, ustawiamy w tej suwmiarce dziewięć i trzy dziesiąte milimetra, czyli dokładnie takie, jakiej grubości jest iPhone. I coś wam pokażę. To jest iPhone, a może tu wam pokażę, do tej kamery. E, to jest iPhone pierwszej generacji i to jest dziewięć i trzy dziesiąte milimetra. I teraz patrzcie na to. Patrzcie, jak duża jest różnica. A teraz weźmiemy, weźmiemy włodkowy telefon.
Przypomniało mi się.
Daj, daj mi skończyć. To jest zaokrąglone narożniki z iPhone'a trzy G i... Czemu robisz mi konkurencję? <laughs>
Będziemy przeskakiwać kamerami, nie przejmuj się.
Dobra. E, tutaj ma zaokrąglone narożniki i patrzcie, dziewięć i trzy dziesiąte milimetra. Nawet nie chcę na tą krawędź wejść, widzicie? Ten telefon ma być szansę naprawdę bardzo cienki i to myślę może być jego killer feature, bo na przykład trzymając iPoda Touch w ręce, on był super cienki, super cienki.
Nokia Booklet trzy G. Ma stalową, ma stalową, nie, tylko górę, tylko górę.
Och, o, faktycznie. Nie, a patrz, ja myślałem się na dole.
Stalowa, stalowa, e, znaczy nie stalowa, tylko aluminiowa pokrywa z czarnymi wstawkami i do tego szkło z przodu.
Tak.
Jak to zobaczyłem, to, to mi się właśnie skojarzyło trochę z tym. E, nie do końca, no bo wiesz, że zawsze Apple robi niby to lepiej.
No ale wy ten buklet oglądaliście w Stanach, tak?
E, ale gdyby Nokia zrobiła coś takiego i to by był ich flagowy produkt, to bym się nie zdziwił.
To było kolejny telefon Nokii.
Ale ładnie wyglądający.
Yy, tak, coś w tym stylu. Jak na Nokię.
Ale widzisz, ale widzisz, oni zawsze mówili, że im mniej designu, tym jest lepiej, bo produkt powinien być um, tylko tym, czym, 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 czym musi być.
Jak na Nokię. Czy musi być, jasne.
O, dobrze powiedziane. W sensie nie powinieneś mieć tych łączeń. Ja rozumiem, że to jest mega fajny, mega nowoczesny i e, prawdopodobnie pięć lat do przodu przekroczyli erę, e, z, a, wbudowując antenę w ramę, bo nikt tego nie robi i to jest bardzo, bardzo nowatorskie.
Mm.
Ale jakby pokryli, mówiłem to Karolu, jakby pokryli, e, za przeproszeniem to się wypika, e, jakąś folią z g***a i by powiedzieli, że, i by powiedzieli, że to wzmacnia zasięg albo to po, polepsza pracę baterii, mimo że wygląda trochę gorzej, ale polepsza pracę baterii, to też by wszyscy tak, oj, wiesz co, to chyba jednak mają rację z tym. Nigdy mi się nie wydawało, że Apple by szło na kompromisy. Oni trochę poszli na kompromis z tym.
E, oni... Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, no bo nie mogliby zrobić tej anteny. No, musiałby wyglądać tak jak pierwszej generacji iPhone, a to byłoby cofnięcie się.
No.
Gdyby chcieli zrobić, wiesz, powiedzmy za, delikatnie zaokrąglone i wiesz, z metalową ramką naokoło, no wyglądałby tak jak iPhone pierwszej generacji przecież.
No. Mhm. A nie rozumiem, skoro tutaj jest aluminiowa obudowa, to nie mogli z tej aluminiowej obudowy już zrobić anteny?
Czekaj, czekaj, bo posting to Facebook. Z całej obudowy?
No nie wiem, nie znam się na...
A czy oni tam nie tylko zrobili antenę, ta obudowa, te, te ramka, ta ramka, tak, ale jest też elementem konstrukcyjnym?
To są dwie anteny.
Coś tam patrzyłem?
No tak, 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 to jest, bo y, oglądałem filmik, tam jest filmik, gdzie prezentują, jak budowali tego iPhone'a i oni go robili tak samo jak te wszystkie MacBooki, czyli wycinają, wycinają z tego aluminium części składowe.
Unibody wycinając, jasne. Jasne, jasne.
No dobra, no zobaczymy, wiesz co, podejrzewam, że jak już wyjdzie, to wszyscy będą go chwalić i będzie mega. Wydaje mi się, że będzie bardzo zwarty, będzie taki, że trochę niezniszczalny jakby ten iPhone.
No tak, szkło, szkło, metal. To jest wiele, wiele nie ma wyboru.
Szkło, szkło, metal, nie?
To jest tak jak z tym. On ma, wiesz, obudowę z aluminium i faktycznie jak go ściskasz, to się nic nie dzieje.
Bo ten, ten iPhone, ten iPhone powiedzmy, że wygląda troszkę, no powiedzmy, że mógłby wyglądać lepiej od cztery, ale jest plastikowy z tyłu i moim zdaniem jest to trochę tanie.
A ten jest taki...
Jak go trzymam w ręce, mam wrażenie plastiku z tyłu, to jest takie trochę, nie wiem, iPhone, podróba iPhone'a na Allegro.
Zobaczymy to szkło, zobaczymy to szkło.
Zobaczymy, ocenimy. Ja jestem póki co e, troszkę zawiedziony.
Ale za jego wygląd bierzesz odpowiedzialność, wiesz o tym.
Yy, tak, tutaj Piotr... Yy... Pamiętacie w odcinku tam trzy czy cztery odcinki, trzy czy cztery odcinki do tyłu powiedziałem, że zjem kabel do iPoda.
Wiesz co, ja to nagram. A, to mhm.
Yy, no i musi się to stać. Ale po konsultacji z lekarzem, który stwierdził, że to nie jest najmądrzejszy pomysł, doszliśmy do wniosku, że zjem symboliczny kabel. Symboliczny kabel, proszę bardzo.
Ja dalej nie jestem przekonany do tego pomysłu. Chciałem to tylko zaznaczyć prosto i wyraźnie w podcaście, że ja jestem...
Włodek dalej jest nieprzekonany.
O, Piotr ma okulary.
Przeciwko. <laughs> Jurka.
E, że... Moje. Piórka.
E, to jest ten symboliczny kabel, który będziemy jeść. Proszę bardzo, kabel. Uwaga.
Ja sobie popiję piwem, dobra?
To nie jest, to nie jest, ciągle uważam, że to nie jest dobry pomysł i,
Done.
Fuck yeah.
i ja nie będę cię wiózł do szpitala. Przykro mi.
Te końcówki sobie darujemy, dobra? Dzięki.
Ale przynajmniej myślę, że dobrze, że, że to zrobiłeś, teraz nie będzie, że jesteś gołosłowny, że nie można ci ufać.
Y tak, żeby nie było. Ja y, powiedzenie może, że zjem... Tak, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Było bardzo dobre. Damy napiwek. Ym, wydaje mi się, że zjedzenie całego kabla byłoby naprawdę głupim pomysłem, a ponieważ nie kręcimy Jackass, tylko kręcimy Apple Blog T V, skoncentrujmy się na tym symbolicznym centymetrowym kawałku kabla.
Aha.
On miał ponad centymetr.
Mierzony suwmiarką.
Miał ponad centymetr. Miał dwanaście milimetrów. dwanaście milimetrów.
No, dobra.
Eee...
Mamy... O, wiem co jeszcze chciałem puścić w tym odcinku. E, sponsora.
Tak, sponsorem dzisiejszego odcinka podcastu jest firma Kapiak. Płotku, co możesz powiedzieć na temat Kapiaka?
E, Kapiak to jest bardzo dobra firma. Kapiak to firma, która sponsorowała nas jakiś czas temu.
Tak.
E, I oni zajmują się czymś takim jak e, aukcje internetowe, tylko na lekko inny sposób niż Allegro to robi.
Tak, zdecydowanie.
Bo kupujesz, mm, załóżmy sto kapiaków i te kapiaki to są taka waluta jakby u nich.
Mhm.
I tymi kapiakami możesz licytować. Masz załóżmy jedno podbicie e, ceny to jest jeden kapiak. I tak podbijasz, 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 aż się skończy na tobie.
I osoba, I osoba, która jest ostatnią, która podbije, wygrywa, czyli kupuje.
Tak, bo to jest tak, ktoś podbija, pach, dziesięć sekund, czekają na następnego. Jeśli nikt nie podbija, to wygrywasz.
Dokładnie. E, teraz kapiak kropka p l ma również coś, co się nazywa... Muszę sobie odchrząknąć po tym kablu. <coughs> Przepraszam.
Proszę bardzo.
Ma coś, co się nazywa kasyno i można wygrywać kapiaki, można grać i starać się wygrać te kapiaki. Dodatkowo do końca tego miesiąca, czyli do końca czerwca, jest pięćdziesiąt procent doładowania gratis.
O,
Kupując tysiąc kapiaków za sto złotych, dostajecie tysiąc pięćset kapiaków.
spoko.
pięćdziesiąt procent gratis. E, więc całkiem dużo, muszę przyznać.
Także wejdźcie na kapiak kropka p l i zróbcie, e, zróbcie z nas e, z dobrych e, ludzi, którzy się zajmują sponsorowaniem, e, albo przyjmują sponsoring w tym wypadku.
Kupcie jakieś dobre sprzęty.
E, a jeszcze oprócz tego chciałem powiedzieć, że e, Apple Blog T V stał się niedawno dość popularnym podcastem. To jest e, nawet taki podcast popularny, że w Ameryce o nim mówią. E, zobaczmy może naszego fotoreportera.
Zobaczmy, jak to wygląda.
I just want to say thanks to Apple Blog dot T V for coming out to the G D G T Live in Chicago event. Really appreciate it. Hope you're having a good time.
Thank you.
Thanks.
Hi, this is Ryan Block, co-founder of G D G T, and uh, thanks for watching Apple Blog dot T V.
Także jak mogło się okazać, Paweł, sam widziałeś, przyznasz, że za oceanem Apple Blog kropka T V jest, jest, jest znaną marką.
Ej, serio. E, tak, to jest tak, że w Polsce nas ogląda pięć tysięcy osób, a w Stanach sto pięćdziesiąt milionów.
Koło, koło tej liczby, dokładnie nie wiemy, to jest około od zera do stu pięćdziesięciu milionów.
Może trochę mniej. Prawdopodobnie. Nie mamy dokładnych badań, jeszcze nie dotarły.
Mm.
Ale czekamy na nie.
Ale coś koło tego. W takim razie dziękujemy bardzo i bardzo serdecznie dziękujemy. I jeszcze raz dziękujemy. Paweł dziękuję, bo Paweł ma teraz w żołądku kabel i stara się, i stara się być męski, naprężył mięśnie i stoi i czeka, aż skończę ten odcinek.
Dwa kawałki, bo jeden już testowałem wczoraj. Starała, że mogę pójść i... Nieważne. E, to był sześćdziesiąty trzeci odcinek, tak? Nie, drugi był live show. To jest sześćdziesiąty trzeci odcinek Apple Blog T V. Bardzo dziękujemy za oglądanie. E, przepraszamy, że jest delikatnie ciemniej, ale jest tak masakrycznie gorąco, że dzisiaj robimy bez lamp, które potrafią być naprawdę gorące.
Paweł ma rację. Zazwyczaj ma rację, chociaż e, ostatnio zastanawiam, zastanawiam się, czy ma e, wszechrację, czy jego racja jest jegsza, czy mojsza, e, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby oglądać podcasty na A B T V kropka P L, dlatego zapraszamy bardzo serdecznie. A B T V kropka P L to jest strona z podcastami. E, w tej chwili dziękuję już Państwu za uwagę. Włodek Markowicz, Paweł Nowak i Piotr Seweryn za kamerą. Tam jest jeszcze Piotr Tomczewski. E, także, także to by było na tyle. E, dziękujemy bardzo i do widzenia Państwu.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Tutaj wstawimy takiego kutasa jak w tym.
<laughs> Złotego kutasa.
On był z miedzi.
W Fight Clubie.
A ja proponuję, żebyś teraz poszedł wyżej.
Taką, ona jest taka luźna, ale ma troszeczkę
Wiesz co? Aha, no dobra.
Co?
Zrobiłem P O V. Quick.